W Strachocinie, gdzie jestem proboszczem, bowiem tam Andrzej Bobola jak się objawił, to też w pewnym momencie wskazał: powiedz Polakom, żeby czcili Marię jako królową i panią, a nie jako patronkę.
No właśnie. Co to oznacza?
Czyli to jest coś niesamowitego. On się cały czas upomina o miejsce Maryi w naszym narodzie. I to mi każe powiedzieć, że Andrzej Bobola jest patronem, autorem ślubów lwowskich. Bo ten związek między królową, panią naszego narodu, a Bobole, on się ciągle przewija. I dlatego też ja oceniam to oczyma wiary. Bowiem są tacy, którzy uważają, że w innych krajach to robiono, to zrobiono to samo i w Polsce. Polska nie musi nikogo naśladować, to inni powinni naśladować Polaków, to co się robi. I to jest dla mnie, dlatego jestem dumny, że jestem w tym narodzie, że Polacy umieją się zachować jako chrześcijanie, umieją bronić swoich wartości.